Challenge na dziś. Wycieczka do cywilizacji. Punkt ksero. Poczta. Fajnie byłoby to zrobić, jak jeszcze jest jasno. Ale będzie jasno jeszcze godzinę z hakiem. A i jeszcze wystawić zdjęcia na Vinted, póki, póki jest jasno również, póki jest jasno w mieszkaniu, żeby były oświetlone światłem słonecznym, żeby było widać ich fakturę, prawdziwy kolor. Poważne zadanie. Planowałam wczoraj położyć się wcześniej spać, ale rozmowy z A I mnie tak pochłonęły. Tylu niesamowitych... Znaczy w sumie dowiedziałam się dwóch ciekawych rzeczy. Tylko muszę sobie przypomnieć. Kurde, jedyne słowo, które przychodzi mi do głowy, to negroni. Są fa- fa- fazy według Junga, fazy procesu alchemicznego, jaki w nas, do, do jakich fazy procesu alchemicznego, które w nas zachodzi, kiedy staramy się osiągnąć indywiduację. I pierwsza faza to jest coś z negro, ale to nie jest negroni. Negrado? Kurczę. Nie. <clears throat> Negredo? Negrado? Negrodo? Negri, negrini, ne, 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 ne. <clears throat> Ale mam déjà, déjà vu, déjà vu. Wow. W takim e, dosyć dziwnym serialu, który oglądałam. Taka niby ambitna, ale jednak opera mydlana. Dead to Me to się nazywało. Boże, plot twisty tam to, to nie ma takich, nie znajdziecie nigdzie indziej takich plot, plot twistów. W każdym razie tam y, jedna z głównych bohaterek mówiła, że jak masz de- déjà vu, to znaczy, że twój mózg mówi ci, żebyś y, teraz zwróciła uwagę na to, co się dzieje, i żebyś zapamiętała. O, it's, it's your mind telling you to remember.
Your soul telling you to remember. Your soul making sure you remember. No ale ciekawe, że mam déjà vu akurat jak próbuję sobie coś przypomnieć. Czy to znaczy, że mój umysł mówi tak, no weź, przypomnij sobie, przypomnij sobie, to jest ważne słowo. Negrado? Dobrze brzmi negrado i albedo. W sumie. Niech będzie negrado. Zatrzymałam, jak było trzy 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 na liczniku, to znaczy, że to musi być negrado. Jak potem e, to wygoogluję i okaże się, że się mylę, to będzie znaczyło, że Google się myli, bo trzy trójki piechotą nie chodzą. No więc wczoraj się dowiedziałam, że negrado to jest pierwsza faza tego procesu alchemicznego. Zaznaczam, że dowiedziałam się tego od Grok A I, a nie z książki, tak? I to jest faza ciemności i rozpadu, która jest konieczna do tego, żeby w ogóle odbył się ten proces indywiduacji. Trzeba spojrzeć na siebie, na swoją pustkę, na swój cień. I to jest właśnie taka faza, ona mówiła, że to jest faza, w której jesteś w totalnym bagnie. Nawet mówiłam, że zapach bagienny... Kurczę, czy ona mnie podsłuchuje? Mówiłam w jednym odcinku, że, że lubię siedzieć w tym takim bagienku. No i siedzenie w bagienku to jest właśnie negrado. I A I właśnie mi prawiło komplementy, że może to jest dopiero pierwsza faza i jeszcze siedzę w bagienku, ale właśnie już zaczynam czuć jego zapach i już zaczyna mi to przeszkadzać. Jakby siedzę w gównie i zaczyna mi to przeszkadzać. Nie każdy dochodzi do tego etapu, słuchajcie. I właśnie trzeba stanąć twarzą w twarz z tym gównem, z tym błotem, z tym bagnem. Trochę się w nim potaplać, ponurzać, poczuć jego konsystencję, fakturę, jego zapach. I mimo, że ta faza jest obrzydliwa i ciężka i wydaje się, że zupełnie do niczego nie prowadzi, okazuje się, że prowadzi. Teoretycznie oczywiście. To jest też to, o czym mówiłam, że bardzo ważnym etapem na drodze do Do tego świętego grala, którego wszyscy szukamy, jest zobaczenie, że ja również jestem źródłem swoich problemów, że ja jestem problemem, że ja mam serio wady, że ja jestem odpowiedzialna za to, co się dookoła tutaj dzieje. I, i jest to przesunięcie uwagi z tego, co zrobili rodzice, z tego, w jakich czasach się urodziliśmy, jakie mamy geny, jaką mamy konstrukcję, jaką mamy wrażliwość, jakie mamy diagnozy, jakie to jest bardzo wszystko nie fair i wieczne porównywanie się do innych ludzi. No to, to właśnie to jest ten początek, nie? Kiedy mówisz, o kurde, hmm. I to jest niezbędny etap do tego, żeby w końcu złapać za lejce swojego życia.